Cześć! Jeżeli śledzisz mój kanał, zapewne wiesz już, że strona overment.com jest dostępna. Ze względu na konieczność przyspieszenia pracy nad projektem, niestety nie miałem możliwości nagrania filmu na ten temat. Jeżeli będzie to możliwe, postaram się, aby zmieniło się to w przyszłości. Tymczasem ten odcinek będzie o tym, dlaczego i w jaki sposób doszło do tej zmiany. Powodów było kilka. Po pierwsze, postanowiłem wykorzystać mój krótki urlop na to, aby zająć się sprawami, na które do tej pory nie miałem czasu. Jedną z nich było przygotowanie newslettera, a co za tym idzie, bardzo potrzebowałem do tego strony internetowej. Drugim powodem było to, że coraz częściej pytacie mnie o filmy z React.js i pomyślałem, że migracja na Gatsby'ego to bardzo dobry pomysł. Ostatecznie w tym wszystkim pomógł mi jeszcze fakt, że Gatsby'ego wykorzystuję teraz w pracy. W związku z tym sam muszę się go nauczyć. A moim zdaniem nie ma lepszego sposobu nauki niż przygotowanie własnego projektu. No ale okej, zobaczmy, co się zmieniło. Tak wyglądał stack dotychczasowego projektu. Miałem w planach przygotować wszystko sam od podstaw. Natomiast rozwój takiego projektu i jednoczesne nagrywanie filmów na ten temat zdecydowanie przerasta moje możliwości czasowe. Dlatego postanowiłem zmienić założenia projektu i przygotować go w następującym stacku. Co ciekawe, od momentu wystartowania serii minęło kilka miesięcy, a ja zdążyłem odkryć Visual Studio Code. Poza tym w międzyczasie dowiedziałem się jeszcze więcej o GraphQL, ponieważ przygotowałem na ten temat serię filmów. No i tak samo dowiedziałem się o istnieniu Netlify, czyli darmowym hostingu, który w pełni spełnia moje oczekiwania. Dodatkową istotną zmianą poza wykorzystaniem Reacta i Gatsby'ego będzie wykorzystanie Dato CMS do tego, aby obsłużyć backend. Planując projekt, miałem zamiar przygotować cały panel administracyjny samodzielnie. Natomiast w obliczu takich narzędzi jak Dato CMS to naprawdę mija się z celem. Poza wykorzystanymi technologiami zmienił się również sam projekt. Jak widzisz, zmieniło się dosłownie kilka rzeczy. Jedną z nich jest moje zdjęcie, ponieważ bardzo zależy mi na tym, abyś nie kojarzył mnie wyłącznie z tym głosem. Poza tym dodałem odnośniki do mojego kanału na YouTubie oraz do możliwości skontaktowania się ze mną na Messengerze. Kolejne zmiany dotyczą samego formularza. Pojawiły się w nim dodatkowe pola, które w tej chwili umożliwiają zapisanie się do mojego newslettera. I kolejnym krokiem było tymczasowe usunięcie tej sekcji. I to wszystko sprawiło, że strona mogła wystartować praktycznie w ciągu 2 dni. No bo spójrz, zamiast tworzyć formularz kontaktowy, dodałem odnośnik do Messengera w tym miejscu oraz tutaj. Podobny trik zastosowałem z formularzem, który w tej chwili obsługiwany jest wtyczką do MailChimpa. W tym wszystkim, a szczególnie w newsletterze, pomógł mi Gatsby. Zaczynając migrację, praktycznie nic o nim nie wiedziałem i szczerze mówiąc, moja znajomość Reacta jest naprawdę na bardzo niskim poziomie. Na początek wiedziałem o nim tylko to, że warto skorzystać z proponowanych starterów.
Jak widzisz, są one dostępne tutaj. Zasada wyboru startera była bardzo prosta. Pobrałem po prostu kilka na swój komputer i sprawdziłem, co oferują. Pierwszy z nich, który szczególnie przypadł mi do gustu, wykorzystałem w moim projekcie. Dokładnie był to ten. Pobierzmy go ponownie i zobaczmy, jak działa. Taki starter mogę po prostu sklonować na swój komputer lub wykorzystać polecenie Gatsby. Akurat teraz skorzystam z tego drugiego sposobu. Sam projekt i zależności są już na moim komputerze, dlatego mogę przejść do katalogu projektu i uruchomić go poleceniem yarn develop. Wygląda na to, że wszystko działa, konkretnie pod tym adresem. Mamy tutaj bardzo prosty szablon, w którym tak właściwie nic się nie dzieje. Prawda jest taka, że większość z tych rzeczy po prostu muszę usunąć. Myślę, że zdecydowanie ważniejsze jest to, co dzieje się teraz pod maską. Zaczynając pracę nad jakimkolwiek projektem, którego nie tworzyłem od podstaw, na początek po prostu przeklikuję katalogi i sprawdzam, co jest w środku. Tutaj ewidentnie mamy wpisy na blogu, które zapisane są w plikach Markdown. Zatem wygląda na to, że nie mamy tutaj żadnej bazy danych, tylko po prostu odczytywanie statycznych plików. I to jest jak najbardziej w porządku, ale na ten moment nie będę z tego korzystał. Przejdźmy dalej. Tutaj, jak łatwo się domyślić, znajdują się ustawienia. Tutaj ewidentnie mamy główne ustawienia strony, takie jak chociażby tytuł. W tym pliku z kolei znajdują się ustawienia kolorów i fontów. W porządku, to też warto wiedzieć. Katalog publiczny, czyli jak zakładam ten generowany przez Gatsby'ego. W tej chwili nie ma tu nic interesującego. No i katalog SRC, w którym najwięcej się dzieje. Od razu w oczy rzucają mi się komponenty, na których zdecydowanie będę pracował, oraz poniżej katalog Pages. Nie mam co do tego wątpliwości, że znajdują się tu pojedyncze strony. Strona główna, kontakt, kategorie oraz strona zapewne wyświetlająca się po uzupełnieniu formularza kontaktowego. Zanim przejdziemy do szczegółów, jest jeszcze tutaj coś bardzo ważnego. Na szczególną uwagę zasługują te dwa pliki. Jest to Gatsby Config oraz Gatsby Node. W Gatsby Config przede wszystkim podłączamy różnego rodzaju pluginy. To właśnie tutaj z pomocą pluginu i dosłownie trzech linii skonfigurowałem MailChimpa, a tym samym obsłużyłem formularz newslettera. I został nam Gatsby Node, czyli miejsce, w którym kontrolujemy tworzenie statycznych stron. Poprzez wykorzystanie dostępnego API możemy pobrać niezbędne informacje i na ich podstawie utworzyć statyczne strony. Komunikacja, jak widzisz, odbywa się na podstawie zapytania GraphQL. Ze względu na to, że tak właściwie w tej chwili potrzebuję wyłącznie strony głównej, większość tej logiki mogę po prostu usunąć.
Usuwanie jak zawsze trzeba przeprowadzić bardzo ostrożnie, aby uniknąć niepotrzebnych błędów. W każdym razie mamy tutaj dwie metody. Jedna i druga odpowiedzialna jest za tworzenie statycznych stron z plików typu Markdown. Wiem to, ponieważ z zapisanego tutaj kodu jasno to wynika. Zauważ, że strony tworzone są na podstawie szablonów, dlatego też oprócz tego kodu będę musiał również usunąć same szablony. Zrobimy to teraz. Oprócz kodu usuwam również te dwa pliki. Wspomniałem również, że będę potrzebował wyłącznie strony głównej, zatem te trzy pliki również nie będą mi potrzebne. Poza tym muszę pamiętać jeszcze o tym, że usunąłem logikę dotyczącą tworzenia postów, a one same wyświetlane są na stronie głównej. Więc w pliku strony głównej muszę usunąć wszelkie odniesienia do nich. Jak widzisz, mamy tutaj importy, style CSS oraz metodę odpowiedzialną za renderowanie kodu. Jako argument zawiera ona obiekt data, który zawiera informacje z GraphQL. W tym przypadku, jak widzimy, są to informacje o postach. Usuwam więc cały ten fragment. Następnie mamy tutaj komponent wyświetlający listę artykułów. Jego też muszę na razie usunąć. No i tutaj znajduje się jeszcze dodatkowy kod pobierający informacje o postach. Teraz zapisuję pliki i praktycznie mogę mieć pewność, że wszystko będzie działać poprawnie. Faktycznie strona działa, lecz teraz nie ma w niej już absolutnie nic ciekawego. W taki sposób wyglądał pierwszy proces migracji, czyli usuwałem wszelkie niepotrzebne elementy oraz zależności. Ale być może zastanawiasz się, jak to zrobiłem, nie znając całkowicie Gatsby'ego. Pierwsza na pomoc zawsze przychodzi dokumentacja, która w tym przypadku w mojej opinii jest najlepiej napisaną dokumentacją, z jaką miałem do czynienia. Naprawdę bardzo łatwo jest tutaj odnaleźć informacje i przy okazji można się wielu rzeczy nauczyć. Drugim bardzo istotnym źródłem wiedzy był sam starter. Po prostu tworzyłem nowe komponenty, podglądając to, jak wyglądają poprzednie. Czyli od razu widziałem, jak definiować style CSS oraz tworzyć i importować dodatkowe komponenty. To wszystko sprawiło, że w ciągu jednego wieczora przeniosłem cały dotychczasowy projekt na Gatsby'ego. Natomiast drugiego dnia zadbałem o szczegóły takie jak chociażby obsługa samego formularza. I jasne, strona nadal nie jest dopracowana tak, jakbym chciał, natomiast na koniec dnia mogłem wystartować. No i właśnie, jeżeli już mówimy o starcie, warto wspomnieć tutaj o usłudze Netlify. Dosłownie w kilka minut tutaj skonfigurowałem projekt i podłączyłem do niego domenę. O tym, jak dokładnie to zrobić, z pewnością nagram jeszcze jakiś film. A w tej chwili to już wszystko, co chciałem Ci powiedzieć na temat migracji. Teraz po prostu jak zwykle zapraszam Cię do zapisania się do mojego newslettera, aby zawsze być na bieżąco z tym, co dzieje się w Overment i do subskrybowania mojego kanału. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!